Proszę Państwa, wczoraj radośnie, świątecznie, w nastroju miesięcznicy mianowania pana pierwszego sekretarza Mariusza Dąbrowskiego, a dziś na smutno. Dziś na smutno, bo doszły mnie wieści, że kolejny już kierownik, kierowniczka w Urzędzie Miejskim zrezygnowała. Uznała, że już dalej tej zaszczytnej funkcji i misji pełnić w tych okolicznościach przyrody się po prostu nie da. No, mowa o kierownik nie byle jakiego wydziału, Wydziału Oświaty, a oświata, proszę Państwa, to jest prawie 40% wydatków budżetu tej gminy. To jest blisko, jeśli teraz tak sobie z głowy trochę mówię, zaplanowane na ten rok, wydaje mi się, że to jest w okolicach 40 milionów, 37-8. Więc jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Jest 9 jednostek oświatowych w gminie, też jeśli dobrze pamiętam. I no, to jest poważny problem kadrowy. Pytanie, jakie zasoby są. Tutaj radni wczoraj krytykowali urzędników, mówili, że to wszystko przez nich tak idzie, jak nie przymierzając krew z nosa, a tutaj no pytanie, czy staną na wysokości zadania i czy ktoś tam chętnie przejmie pałeczkę. No, oczywiście jest parę rozwiązań, już zresztą przepracowanych. No. Może to być oczywiście pełniący obowiązki kierownika pan Marcin Folmer. No, pełni już obowiązki kierownika, który parę miesięcy temu odszedł. To właściwie można, wydaje mi się, szczególnie, że on, tam mama mówiła, że lubi sobie popracować, no to można mu dać jeszcze tam trochę innych obowiązków, w końcu tam jedna funkcja więcej przy tych już i tak kilku, które posiada, właściwie wiele nie zmieni. No, rozwiązanie drugie jest oczywiście takie, że mamy też kompetentnego właśnie wczorajszego jubilata, czy solenizanta, jeśli trudno powiedzieć, pana Mariusza, no, który wcześniej przez parę lat pełnił zaszczytną funkcję kierownika. Tutaj mam gdzieś to zapisane, bo zerknąłem na to. Kierownika proszę Państwa, Gminnego Zespołu Szkół i Przedszkoli w Rozdrażewie. Chyba dwie szkoły i dwa przedszkola, albo trzy szkoły i jedno, jakieś tak. No, oczywiście, no, trochę mniej, bo to mniejsza dużo gmina, gmina wiejska niż gmina Milicz, ale jednak jakieś doświadczenia pan Mariusz na tym polu edukacji zdobył. Więc być może po prostu powierzyć Wydział Oświaty panu w gminie Milicz, panu Mariuszowi Dąbrowskiemu. Nasz człowiek, nasz kandydat, w sensie tych, którzy go tam wybrali bez konkursu, więc mógłby być. No, pytanie, no bo tutaj również w tej wczorajszej z 1 października gazecie lokalnej czytamy, burmistrz obniżył pensję dyrektorom szkół. I tutaj zachodzi pytanie, czy to jest być może jakaś taka w jakimś sensie honorowa ucieczka od odpowiedzialności za tę niezwykle nowatorską decyzję. Bo pan burmistrz obniżył pensję dyrektorom szkół, ale tak naprawdę obniżył dodatki motywacyjne, jak już to też było powiedziane i tutaj na sesji, i na Komisji do Spraw Społecznych. Radny Lech próbował uzyskać od burmistrza odpowiedź na pytanie, czym się kierował przy poszczególnych osobach, którym te dodatki obniżał. Pan burmistrz, wijąc się jak piskorz, nie udzielił, jak zwykle zresztą, żadnej konkretnej odpowiedzi. I tutaj się pojawia niepokój, bo pan burmistrz jednocześnie w tym artykule, w którym też, jak redakcja pisze, zwróciliśmy się do burmistrza Piskozuba z pytaniem, czym się kierował, przyznając taką, a nie inną wysokość dodatków motywacyjnych oraz funkcyjnych poszczególnym dyrektorom szkół. Jednak burmistrz odpowiedział nam ogólnie. No właśnie, burmistrz odpowiedział ogólnie, a niepokój pojawia się w tym miejscu, że równocześnie zaproponował, znaczy tutaj złożył taką niepokojącą deklarację. Jednocześnie pragnę podkreślić, że postanowiłem weryfikować wysokość przyznawanych dodatków w okresach kwartalnych, czyli co 3 miesiące. Bo wcześniej dotychczas było tak, że one po prostu były przyznawane na początku roku i trwały. No, gdy burmistrz albo osoba zarządzająca szkołami zauważyła jakieś problemy, no to zakładam, że można było wtedy po prostu wezwać dyrektora i wyjaśnić sobie tę sprawę i wtedy modyfikować ewentualnie dodatek albo używać jakichś innych narzędzi zarządczych po to, ażeby wyjść na prostą. A tutaj pan burmistrz składa deklarację, że on będzie teraz co 3 miesiące 9 kierownikom, dyrektorom jednostek edukacyjnych na terenie gminy będzie im po prostu co 3 miesiące przeprowadzał taką analizę, weryfikację wysokości przyznawanych dodatków. I tutaj zachodzi pytanie, ja tu już ze swoich doświadczeń też mówię, no dobrze by było, myślę, że radni <laughs> powinni jednak naciskać, ale ja chyba też w trybie takim dostępu do informacji publicznej zapytam w imieniu dyrektorów o kryteria tej weryfikacji. No, czy na przykład jak nisko się kłaniają, wchodząc do gabinetu, czy zdejmują czapkę, czy mają czyste buty. No, po prostu bardzo jestem ciekaw tych co trzymiesięcznych weryfikacji, jak to będzie w praktyce wyglądało i jakie obiektywne kryteria pan burmistrz w swej uczciwości i przenikliwości przyjmie, ażeby nikogo, broń Boże, nie skrzywdzić, prawda? Jakąś taką na pozór uznaniowością. Tak? Znaczy, tutaj tak mu złośliwie próbował to wykazać właśnie radny i przez 20 parę minut właściwie odnosił tylko sukcesy, znaczy pokazując, że tutaj nie ma żadnej myśli głębszej, ani nawet płytszej, stojącej za tym, dlaczego komuś zabiera 30, komuś zabiera 20, a komuś zabiera jeszcze coś innego. No w każdym razie pan burmistrz nie był zdolny z przyczyn, w które trudno wnikać, no nie będziemy jakiejś psychoanalizy tutaj prowadzić. W każdym razie nie zdołał, nie chciał, nie mógł, nie potrafił, trudno powiedzieć. W każdym razie na te pytania nie odpowiedział. No i to tego trzeba pilnować, bo to też nie można utrzymywać, nie dość, że najpierw obniżył im we wrześniu pensję, no to teraz będzie ich co 3 miesiące nękał i przeprowadzał jakieś weryfikacje. Tak? No, nie bardzo wiem, jakby to miało wyglądać właśnie, no, czy to będzie jakiś bieg przez płotki może, no, kto szybciej, kto ten, to dostanie odrobinę więcej. No, dobrze by było to ustalić, bo pomysły mogą być różne. Także no taka przykra, przykra informacja. Ja miałem okazję współpracować z panią kierownik. No, mieliśmy w pewnych sprawach jakieś tam drobne różnice zdań, ale generalnie rzecz biorąc jest to pracująca od wielu lat, wydaje się, że nawet dość kompetentna w swoim zakresie działań urzędniczka. No ale być może tych 5 radnych widziało to inaczej, którzy wczoraj pisali tam na półtorej kolumny o tym, że kierownicy i urzędnicy sypią piach w szprychy. No to nie wiem, czy to Czy to oni spowodowali tę zmianę na stanowisku kierowniczym, czy to właśnie pani kierownik uznała, że to już jest po prostu o jeden most za daleko i ona niekoniecznie chce świecić oczyma za te no, przedziwne działania motywujące poprzez odbieranie dodatków motywujących pana burmistrza. No, trudno to dociec, bo ta informacja jest nie na razie dotarła do mnie jakimiś tam nieformalnymi kanałami. Być może będzie jakieś oświadczenie pani kierownik. Ja jako człowiek, który uważa, że im bardziej transparentne jest życie publiczne, tym jest po prostu dla nas wszystkich lepiej, bo mniej się daje to wszystko tam gdzieś pod dywanami załatwiać, więc uczciwym ludziom jest po prostu łatwiej. Także może takie oświadczenie byłoby dobre. No, z drugiej strony oczywiście trudno go oczekiwać, bo z tego co rozumiem, pani kierownik jednak w urzędzie chce przetrwać, więc tutaj prawdopodobnie wyjaśnienia będą na tym samym poziomie szczerości, na jakim były w momencie odchodzenia całkiem niedawno pana sekretarza, już byłego, ale całkiem niedawno też mianowanego już przez nową ekipę, bodajże w listopadzie ubiegłego roku, a rezygnował jakoś w czerwcu, w lipcu, jeśli się nie mylę, no bo 1 sierpnia ta właśnie wczoraj świętowana miesięcznica, 1 sierpnia został wybrany pan Mariusz Dąbrowski na nowego sekretarza w trybie na naszego kandydata bez konkursu, a wcześniej został po prostu przeniesiony na stanowisko kierownik, który zdecydował się pełnić tę funkcję, próbując jakoś poskładać pracę urzędu. No ale też z powodów zdrowotnych musiał z tej misji zrezygnować, pozostając w urzędzie. Także no takie przykre historie się dzieją, żeby tutaj jakiś efekt domina nie został wywołany, żeby tutaj nie powstało jakieś takie wrażenie, że okręt tonie. Mówię o urzędzie miejskim, no bo to czasami gdzieś tam na takim poziomie podświadomości się pojawia w głowach różnych osób, gdy widzą, że kolejni urzędnicy, jest nawet taki sketch Monty Pythona, jak tam dwóch urzędników siedzi i widzą, jak kolejne osoby spadają za oknem, ich koledzy odchodzą, ponieważ jest tam jakiś krach na giełdzie. No to nie do końca ta sytuacja jest analogiczna. Ja, broń Boże, nie zachęcam nikogo do skakania z okien. Mówię tylko o tym, że te mechanizmy czasami są trudne do powstrzymania, gdy już się zacznie taka fala odejść na przykład, prawda? Gdy po prostu kolejne osoby uświadamiają sobie, że istnieje życie poza Urzędem Miejskim w Miliczu i ono czasem może być dużo bardziej racjonalne, przyzwoite i po prostu fajne, a przede wszystkim też lepiej płatne i po prostu przewidywalne, tak? Znaczy są jakieś właśnie kryteria, o których pracodawcy nie boją się mówić, które są znane osobom zatrudnianym, zanim są z nich rozliczane i takie różne, no wydawałoby się dość oczywiste mechanizmy w XXI wieku, w XXV jego roku. No, także no przykre to jest, że pani kierownik, to zawsze jest przykre, bo człowiek wkłada zawsze trochę serca, trochę umysłu w to, co robi, a także takie rozstania zawsze na pewno budzą emocje, więc tutaj przykro mi, że tak się zdarzyło, ale ja głęboko wierzę, że wiele zmian jest, znaczy w ogóle, że zmiana jako taka, nawet jeśli pozornie wydaje się, że ona jest na gorsze, to w ostatecznym rozrachunku prawie zawsze ona nas uczy dużo więcej niż trwanie, jakiś stan konstant. Więc no, uszy do góry, nie ma się czym przejmować, należy wyciągać lekcje z doświadczeń, które miały miejsce i cóż, i czekać na jakieś może lepsze wiatry, normalniejszych szefów. No, w każdym razie trzeba mieć nadzieję i wiarę. Można też mieć miłość oczywiście, ale to już raczej nie do szefów. I z tym przesłaniem wiary, nadziei, miłości Państwa zostawiam w to nadspodziewanie słoneczne, czwartkowe popołudnie.